Halo, halo, witam bardzo serdecznie. Nie mogę się doczekać, ale w końcu mogę zastreamować wam Yakuzę Kiwami 2. A Yakuza Kiwami 2 to najlepsza gra. Generalnie rzecz ujmując, biorąc, słuchajcie, no trochę już gram. Oczywiście, prywatnie przechodzę sobie wątek fabularny, bo w Yakuzach, wszystkich Yakuzach do tej pory ten wątek fabularny jest szalenie interesujący i wciągający, momentami smutny, momentami zabawny. W każdym razie my sobie załadujemy save'a i postaram się na początku powiedzieć to, co wiem na temat gry, to, co się zmieniło, co to się nam zmieniło, bo zmieniło się dużo, no i co będziemy robić w najbliższym czasie, ok? Czyli tak, Yakuza Kiwami 2, port PC-towy, co ciekawe polski akcent, ponieważ odpowiedzialny za port PC-towy odpowiedzialne było studio QLOC, które kiedyś zajmowało się tylko lokalizacjami gier, ale teraz także portuje gry. Ostatnim ich portem także była nowa odsłona Mortal Kombat. To jest kolejna odsłona Yakuzy, tylko że z taką różnicą, iż wiecie, jedziemy po kolei, była Yakuza 0, Yakuza 1, to jest tak jakby Yakuza 2, tylko że to jest zremasterowana wersja, dostępna na wszystkie platformy już teraz. Wszystkie najważniejsze platformy. Z taką różnicą, że Yakuza Kiwami 2 to jest pierwsza Yakuza, która korzysta z nowego silnika graficznego, który nazywa się Dragon Engine i sprawia, że wygląda ta gra zdecydowanie lepiej i prezentuje się jak na dzisiejsze standardy całkiem, całkiem dobrze. Nawet bardzo dobrze momentami z tymi wszystkimi efektami. Miasta są zdecydowanie bardziej kolorowe. Usprawnienia typu na przykład gdzie można wejść, gdzie można wyjść, czym można się zająć, jeżeli wejdziemy sobie w mapkę. Mamy, co prawda to się może wydawać dość skomplikowane na samym początku, ale mapki nabrały trochę trójwymiaru. Pokazane są miejscówki, do których można wejść i coś porobić kolorem różowym, miejscówki, gdzie można się najeść kolorem żółtym, no i miejscówki, gdzie można coś kupić albo sprzedać kolorem pomarańczowym. Także zadania poboczne tym razem są oznaczone, jeżeli wykupi się odpowiedniego skilla. Model walki podobny do poprzednich, tylko że został troszeczkę przebudowany pod kątem tego, iż główny bohater, czyli Kazuma Kiryu, no, jest już taki dopakowany. Nie, to byłoby bez sensu, gdyby musiał zaczynać praktycznie od nowa, zdobywać wszystkie nowe skille od samego początku. Dlatego on już te skille tak jakby ma. Więc mimo wszystko jednak, jak ktoś by chciał się zabierać za Yakuzę, to polecam zacząć od zerówki, potem przejść na jedynkę i znaleźć się tutaj. Właśnie w Tokio. W tym wypadku, o czekajcie, tutaj nie będziemy zaczepiać, bo nie chcę tego zadania pobocznego robić. Ja jestem tutaj zajęty troszeczkę inną sprawą. Oczywiście wątek główny omijamy.
Ale tak. Co będziemy robić? Poznawać generalnie Tokio oraz Osakę, ponieważ po raz kolejny, podobnie jak w Yakuzie 0, są dostępne dwa miasta. W Kiwami 1 było tylko jedno miasto. Teraz możemy sobie dowolnie wędrować między Tokio a Osaką. Zajmiemy się zadaniem pobocznym, potem rzeczami, które można robić na mieście, zająć się czymś na mieście, ewentualnie zjeść i się nachlać. No i przejdziemy do zarządzania swoim klubem, ale to dopiero później. I z tego, co mi wiadomo, to jest jeszcze taka jedna bardzo rozbudowana minigra, której jeszcze nie miałem okazji w ogóle poznać. Także nie wiem, na czym ona będzie polegać, nie chcę sobie spoilerować za bardzo rozgrywki, ale no tutaj minigierki niektóre no, minigierkami nie są, one są szalenie rozbudowane. No i jeszcze pokażę wam jedno znaczące usprawnienie, bo wielu zarzucało, że w tych poprzednich Yakuzach te takie walki na mieście, chcąc nie chcąc, były irytujące. Tutaj można je bardzo łatwo ominąć. Oczywiście one dają expa, więc jeżeli chcemy się trochę polać na mieście, pobić po mordach, to można zawsze. Ale teraz dwie znaczące zmiany, albo nawet trzy. Pierwsza, widzimy, gdzie są ludzie, którzy chcą nam wpierdolić. Na mapie. I też na ekranie nam się wyświetlają czerwone ikonki. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Nie gonią nas przez cały czas. Mało tego, to oni zanim się zbiorą i zdecydują, że chcą nas gonić, to minie trochę czasu, więc możemy ich bardzo łatwo zgubić. A jeszcze trzecia zmiana pod tym kątem, że walki dzieją się w trybie rzeczywistym. Nie ma żadnego przeskakiwania między scenami, wszystko dzieje się od razu. Walki w ogóle też wyglądają o wiele bardziej efektownie. Ciekawsze ujęcia, więcej efektów cząsteczkowych, no i Kazuma Kiryu, który oczywiście nie zrobił się jakoś bardziej ociężały. A widzę, że tutaj baseballe poszły w ruch.
しばらく寝てろ。
Ragdole się oczywiście też pojawiły, także to są te wszystkie takie bardziej, można powiedzieć, standardy zachodnie, na które Japończycy mają w dużej mierze wywalone, ale no wiecie, wypuszczają gry na zachód, no to czasem trzeba pójść na pewne ustępstwa. Okej, będziemy mieli questa, także musimy się nim zająć. Zobaczymy, co tym razem spotka Kazumę.
ああ。
Zgadza się, to my. A tak, bo to taki drobny spoiler, chociaż nie, nie będziemy spoilerować. Chociaż uwaga, można się natknąć na spoilery, bo ja też nie wiem, co nas spotka. Bo jestem dopiero w początkowej fazie gry, dopiero 20 godzin za mną, więc nie wiem, czy tutaj zaraz przypadkiem nie wystrzeli jakaś informacja, której nie powinniście wiedzieć, jeżeli chcecie Yakuzy ogrywać w kolejności. Ale może tego nie wyłapiecie nawet, bo to jest tyle informacji do przetworzenia, że...
Witam ponownie, tak, witam. Szyminator, za chwilę się przeniesiemy do Osaki. Na razie jesteśmy w Tokio, ale... Bo dzielnice są fikcyjne, ale wzorowane na tych prawdziwych. I zobaczymy, czy faktycznie będziesz mógł porównać.
ああ。
Chyba babka się pyta o pożyczkę na sierociniec, który nazywa się Sunflower. Nie ma problemu. Czy możemy jej zadonatować? <laughs> Wszystko się obraca, widzicie, wokół donate'ów. Niestety nie ma po polsku. Żadna Yakuza nie jest po polsku.
はい。
Tak się składa, że mamy kupę siana, więc będziemy szczodrzy. No i elegancko. To się udało, ale to jeszcze nie jest koniec zadania. To by było zbyt proste.
ん。
あれ？
Mhm. Aha, no teraz... Oczywiście są wybory, ale nie są one takie tak znaczące jak w innych grach RPG.
うーん。
Mhm. Dobra, czyli teraz w sumie co mamy zrobić? A to Haruka pisze. No dobra, uwaga, spoiler! Kto nie chce tego słyszeć, zatyka uszy na 15 sekund. Od teraz. Po poprzedniej Yakuzie Kiryu Kazuma zaadoptował Harukę i jest teraz, tak, no, jest jego córką. I ona jest teraz pod opieką sierocińca, bo my musimy się zająć jakuzowymi sprawami. No właśnie. Mam nadzieję, że widać na streamie, że ta gra jednak mimo wszystko wygląda trochę lepiej niż poprzedniczki.
Dobrze. Czyli jest jakiś chłopiec w sierocińcu i on sprawia problemy, ale lubi zwierzątka, więc musimy ogarnąć dla niego zwierzątko. I teraz tak, oczywiście możemy sobie sprintować, wiadomo. Ja często sobie chodzę przez miasto spacerkiem, ale no dla świętego spokoju nie będę was zanudzać chodzeniem spacerkiem. A jeszcze jedna ważna rzecz. Otóż dodano tryb pierwszoosobowy do Yakuzy. Teraz można robić no, wszystko oprócz walki w trybie pierwszoosobowym, bo sprintować jak najbardziej też. Można no oczywiście, tylko że kamera jest jakby zawieszona troszeczkę wyżej nad głową i to nie jest ten, wiecie, główny tryb. Powinno się grać w trybie trzyosobowym, a jeżeli ktoś lubi sobie pozwiedzać, na przykład poodkrywać jakieś sekrety, jak chociażby ten tutaj, to może grać z pierwszej osoby. Nie ma żadnego problemu. Aczkolwiek w większości przypadków kamera i tak wyjdzie do trybu trzecioosobowego. Okej, są jakieś dupki.
兄ちゃん強そうだな。
Ja ich zleję. Okej, ciebie chwycę. Zapachołek. Chwycę. Ciebie też. I pokręćmy się. I wypierdalaj. <laughs> Kopnij go. Nie pozwól mu wstać. O cholera, pozwoliłem.
たく、時間食っちまった。
No i elegancko. Oczywiście możemy uciekać. Nie musimy teraz z nimi walczyć. Jest to o wiele prostsze. A na to najwięcej graczy chyba narzekało, jeżeli chodzi o poprzednie Yakuzy, że trzeba walczyć z tymi przydupasami. Teraz można im łatwo uciec. Ale ja z reguły z nimi walczę, bo zawsze trochę PD wpadnie, a jestem bardzo łapczywy na PD. Dobra, musimy iść tutaj. Niestety są tam dwa questy. Mam nadzieję, że ten drugi się nie aktywuje sam z siebie. Aha, no i jest to oczywiście gra, która ocieka erotyzmem, tak? Będziemy się na to parokrotnie nacinać, podejrzewam dzisiaj. Dobra, widzicie, tam ten typek stoi, ja tu specjalnie... Ja sobie ich ominę, nie chcę z wami walczyć. Pogadamy sobie z tym gościem. Bo to ma związek z naszym zadaniem pobocznym. Aha, jeszcze tak gwoli ścisłości. Wszystko w wątku głównym jest dubbingowane i cutscenki również. Jeżeli chodzi o zadania poboczne, niestety są tylko w takim staroszkolnym formacie, że są same napisy.
Coś w ten deseń. Jest to takie japońskie GTA, tylko że na mniejszą skalę, bo nie ma tu jeżdżenia. Wszystko, wszędzie dotrzesz z buta. Ale jeżeli chodzi o liczbę minigierek i rzeczy do roboty poza wątkiem głównym, to nawet nie wiem, czy przypadkiem nie ma tego więcej niż w GTA singlowym, bo online'owym to oczywiście nie. I pieseł. Okej. Czy mamy załatwionego pieseła? Teraz możemy wrócić, tylko zobaczyć, że ta kobieta stoi w tym samym miejscu. Tak, stoi w tym samym miejscu. Ło. Aha, jak... O dobra, będziemy się lać. Nie chciałem, ale trudno. O, wygnoję. Czekajcie, mam lampę. Tak się składa, że z lampy też można napieprzać. No i z kija golfowego. W zasadzie wszystko, co podniesiemy, to możemy tego użyć.
しばらく寝てろ。
Są także bronie do wykorzystania. Niektóre mają efekt oślepiania, bo można na przykład kupić sobie w sklepie gaz pieprzowy, czy tam jakiś spray na komary i psikać po oczach przeciwnikom. Jest efekt oślepiania, efekt paraliżu, efekt oszołomienia. Klimacik jest bardzo japoński, chyba bardziej nie będzie. Dobrze, pogadajmy, porozmawiajmy, co dalej z tym całym przybytkiem. No to właśnie oddaliśmy nie dość, że 100 tysięcy jenów na sierociniec, to jeszcze pieseła im daliśmy. Okej, dostaliśmy zdjęcie Pochitaro, tak się nazywa ten pieseł. Elegancko, dobrze to słyszeć. No i ta odświeżona wersja jeszcze ma takie usprawnienia jak autosave, bo podstawowa nie miała. Jak będzie jakieś krzesło w okolicy, to siekniemy go. Jakiegoś gościa. Znaczy, miałem lampę akurat w ekwipunku, ale podejrzewam, że mam parę jeszcze innych ciekawych broni, bo nie tylko mieczami i kijami golfowymi człowiek bije. Może wykorzystać tak naprawdę wszystko.
Supporting Sunflower. Udało się. Zrobiliśmy to zadanie. Także to chyba jeszcze nie jest koniec tego wątku z sierocińcem. Tak się składa. A ja, uwaga, bo to jest ważne. Zbieram skład do mojego klubu z hostessami. I tak się składa, że wykonując to zadanie, ta kobieta dołączy do tego klubu. Ja wiem, że może nie trafia w wasze gusta, bo jest trochę za stara, ale to będzie cenny nabytek do mojego klubu. Ale to jeszcze musimy się z tym wstrzymać. O, już nie musimy, bo już możemy z nią porozmawiać.
うーん。あれ？
Kurde, nie przeczytałem, coś przecieka, nie wiem co, prawdopodobnie... O, w mordę. No, ćwierć miliona jenów za naprawę czego? Dachu? Mhm. Renovating Sunflower. Czyli co, znowu będzie trzeba zadonatować. Okej. Chyba nie mamy wyboru. Chyba nie można inaczej tego rozwiązać. Sporo mnie wykosztujesz, kobieto. No tak się składa, że kasy nie żałuję, bo mam jej dużo. 9000 za naprawę dachu.
はい。
Okej, kolejne. 100 tysięcy. Aha, bo my przecież 250 musimy dać, tak? I jeszcze raz.
はい。
Dać z nadwyżką? Dam z nadwyżką. Dobra, autosave complete. I co teraz? Możemy rozmawiać dalej. Co? Ja myślę, że trzeba porozmawiać z tym wykonawcą.
Wait for the call. Dobra, zaczyna się robić ciekawie. Ktoś tu próbuje nas oszukać. Aha. O! Taktyczny donate. Bardzo serdecznie dziękuję.
QBS 0N3K trzeba zadonatować 5 zł.
Dzięki za donata. No tak, no bo trochę jednak oddałem kasę na sierociniec. <laughs> Nie no, dzięki. Serdecznie. Mhm. No, zobaczymy, majstry. No to jesteśmy 249 995 do tyłu, w plecy. Dzięki Kupsonkowi. A nie, bo w sumie 300 tysięcy przelałem. A jeszcze wcześniej 100 tysięcy, czyli 400 tysięcy, no to 399 399 995. Ha! Ale nie, bo to na jeny jeszcze. Halo, przeliczyć proszę. Dobra, Champion District, czyli tutaj. Tak się jakoś dziwnie składa, że tu też jest jakiś quest poboczny. Trzeba będzie jakoś go sprytnie wymanewrować, bo ja nie chcę robić. W ogóle tu jest dużo questów pobocznych. Jak to teraz przejść? O, tutaj oczywiście jakiś sexual harassment, ale nie jesteśmy tym zainteresowani. A tutaj do zebrania kluczyk, bo znajdźki w tej grze też są. A, jeszcze takie drobne usprawnienie. Obiekty reagują na Kiryu tym razem. Teraz można na przykład przejść się po rowerach. A jeszcze mam nowy fetysz. Zaraz wam pokażę. Tylko jest coś po drodze? Może jest. To czy tak może nie po drodze, ale uwielbiam na przykład wejść do jakiejś tam smażalni burgerów,
いらっしゃいませ。
zjeść sobie, o tym bardziej, że tu jest teraz wskaźnik głodu, ale nie musimy się przejmować, jeżeli mamy pusty wskaźnik głodu, w sensie do zera nam zejdzie, bo to nie ma większego wpływu.
Oprócz tego, że im bardziej ulepszymy swój żołądek, jakkolwiek to nie brzmi, tym więcej posiłku możemy wpakować, a za jedzenie posiłków też dostaje się tu expa. Mało tego, jeżeli skombinujemy odpowiednie danie, w sensie na przykład dwa dania ze sobą, jakiś na przykład shake z burgerem odpowiednim, to dostajemy jeszcze bonus, bo to jest na przykład ulubiona potrawa Kiryu i dostaniemy więcej punktów doświadczenia. Dlatego my sobie zjemy tutaj sałatkę, burgera takiego, smile burgera, frytki i shake'a. I zamawiam. I jem. I teraz leci nam exp w różnych kategoriach, bo drzewko rozwoju jest podzielone na te 5 części. O, jest bonus. Trafiliśmy z jednym daniem, nawet potrójnie. Dzięki czemu dostaliśmy trochę więcej expa.
さ、行くか。
ありがとうございました。
Ale <laughs> moim fetyszem jest teraz robienie rozpierdolu w tym przybytku. Bo fizyka działa jak natura chciała. Proszę bardzo, pyk. Mało tego, o, drzewko jeszcze wywróciłem. <laughs> Wejdziemy na piętro. Kiryu, uspokój się, dlaczego demolujesz Smile Burgera? I żebyście zaraz nie mówili, że gra jest nierealistyczna, to ona teraz mi nic nie sprzeda. Każe mi wyjść, bo narobiłem bajzlu. Ludzie chcą sobie spokojnie zjeść, ale widzicie, prawda, sprzedawca już nie miał tak do końca wywalonych kotletów na syf, który zrobiliśmy. No, ale ja właśnie mam taki nawyk, że jak gdzieś już zjem, to zostawiam po sobie ślad. Dobra, my musimy do tej Champion District się dostać. Oj, przepraszam. O! No tak, teraz tu jeszcze jeżdżą samochody, trzeba uważać. Te syreny to są w grze jak coś. Bo tam już widziałem, Kupsonek się zestresowałeś syrenami, to nie po mnie. To po Kiryu za demolkę. Dobra, czekajcie, niech sobie przejdą. Teraz my.
O, jest i... Dobra, mam nadzieję, że ci tutaj... Cholera, zacznie się jakiś quest.
てめえら誰に向かって口聞いてんだ。この人誰だと思ってやがる。堂島の竜、桐生一馬さんだぞ。
Ale to nie jestem ja.
おめ えマジかよ。
やべえよ、あの伝説の男だぞ。
俺は今 日大変な一日でな。
Co to są za oszuści?
すこぶる機嫌が悪いんだ。
ああ、こうなったら誰も止められ ねえ。
A to jest Shinji.
おめえら死んだな。
運が悪かったんだよ、お前らは。
すいません、すいません、これで勘弁してください。
Wykorzystują wizerunek Kiryu do ściągania kasy.
しゃー兄貴、最近のガキはしけてますぜ。
バカ野郎、だからガキはよせって言ったじゃねえか。
待てこら。
Oho. Cześć. Jestem prawdziwy.
ああ。
No tak, oczywiście, że będziemy się napieprzać. Nie, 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 zaraz, zaraz, zaraz. Dokąd wy się wybieracie? Kiryu, no nie mów, że jesteś ślepy, no przecież... Okej, dobrze. Będziemy kontynuować w swoim czasie. Teraz chciałem się zająć tym skamem dotyczącym sierocińca. Nie dostaniesz ode mnie złamanego grosza, fajfusie.
ああ。
Okej, dobrze, Yakuza będzie mi grozić. No cóż, dobra, zobaczmy, co ja mam na wyposażeniu. Equipment, co by tutaj sobie wpakować? Broń palna nie, dobra, to wywalimy. Co my tu mamy? Kula do kręgli. Wrzucimy sobie kulę do kręgli.
Spray na insekty, kombinerki. W sumie takich bardziej bekowych rzeczy to mogą być te kombinerki. Zamienię sobie za Uzi. I wykorzystamy kombinerki. O kurde, zęba mu wyjąłem. <laughs> Wyrwałem sobie. Kombinerkami go. A teraz jeszcze poprawka kulą. Usługi dentystyczne Kazuma Kiryu.
ん？
U, panie kolego, czyżbyś został bez wsparcia? Mhm.